Cześć, z tej strony kołtun14 i dziś pokażę wam, jak zbudować pułapkę mojego pomysłu. Więc zaczynamy. Będzie potrzebny nam jakiś blok, płytka naciskowa, 4 lepkie pistony, trochę czerwonego proszku, 2 repeatery, 3 czerwone pochodnie i wiaderko z lawą. Zaczynamy od zbudowania czegoś na kształt pomieszczenia 3x3. Następnie tu robimy dziury. Wsadzamy redstone, klejący piston, zakrywamy, dajemy płytkę naciskową, podwyższamy, 3. Oj. Dobra. Teraz dajemy tu klocek, by móc umieścić klejący tłok. A zapomniałem dodać, że potrzebujemy jeszcze jednego kawałka szyby. Kładziemy go i robimy to, co na filmiku. Mamy coś takiego. Chcemy zrobić tak, że gdy ofiara wejdzie tutaj, zatrzaśnie się góra, to wyjdzie z podziemi, to się zasunie. Szkło jest po to, by widzieć, jak ofiara ginie. I również odsunie się pomieszczenie, gdzie będzie się wylewała na nas lawa. Dobrze, więc następnie robimy coś takiego, by pociągnąć tu redstone. Następnie kopiemy dół, ciągniemy redstone, dajemy tutaj repeater. Przepraszam za lagi, ale mam słabego kompa. Zobaczmy, czy działa. Przepraszam naprawdę za lagi, ale nie wiem, co się dzieje.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Mimo tego, że są lagi, próbuję nagrywać dalej. Teraz, gdy wejdziemy na płytkę, zatrzaśnie się szkło i klocek. Jeszcze chcemy, żeby się zatrzasnęła góra, żeby nie można było podskoczyć, bo gdy podskoczymy, będziemy mogli zejść z płytki, która się otworzy i może nam się udać uciec. I chcemy jeszcze zamontować pomieszczenie z lawą. Dobrze, więc czas budować dalej. Teraz należy wejść na górę i nie mieć lagów, które mam. No niestety. Dobra, będę robił takie krótkie cięcia, bo są straszne lagi. Na trzecim poziomie, czyli tutaj, tak? Nie, to jest drugi. Na trzecim poziomie, tu. Chwilka. Nie, dobrze. Tu będzie tłok. Więc dajemy tutaj klocek. Tu dajemy piston. Oj, nie tak. Tu dajemy klocek. I teraz dajemy jeden. Przepraszam za cięcie, ale miałem straszne, straszne lagi. Skończyłem na tym, że tu stawiamy klocek. Stawiamy dalej klocek tu. Dalej tu, żeby tu była taka dziura. Teraz stawiamy tu czerwoną pochodnię. Dajemy proszek. Ciągniemy klocki. Stawiamy tutaj negację. Tak, żeby się to odsunęło. Teraz można dać tu klocki. Tu można zapełnić, nie musimy. I teraz najważniejsze. Pomieszczenie z lawą. Pomieszczenie z lawą będzie się znajdować tutaj. Więc psujemy ten klocek, dodajemy następny. Kładziemy lepki piston. Chwilka. Dobrze zrobiłem? Chyba tak. Dajemy klocek. I teraz po prostu ciągniemy redstone. Tu jest dobrze. Ciągniemy. Nie możemy dać tu, bo się złączy. Musimy dać tak i możemy ominąć. Nie musimy, możemy poprowadzić ten. Ciągniemy dalej. Oj. Dajemy na negację. Teraz idzie tędy sygnał. Dajemy drugi repeater. Oj. Dajemy redstone. Teraz dajemy sygnał, znaczy negację, co ja mówię.
I prowadzimy. Sprawdźmy, jak to wygląda na razie. Wchodzimy, to się zatrzaskuje, to sufit, to się otwiera. Dobrze. Nasza pułapka jest już prawie gotowa. Teraz budujemy pomieszczenie na lawę, więc dajmy coś w kształcie krzyża, podwajamy i teraz musimy być albo szybcy, albo nie. Dajemy wiaderko z lawą i zakrywamy ten otwór. Możemy zniszczyć po jednym klocku stąd, bo i tak się lawa nie wleje, nie musimy. I oto cała nasza pułapka. Można jeszcze tu dać glowstone'a dla dekoracji na tym poziomie. Pokażę jak. O. Coś w tym stylu, że gdy jest noc, wchodzimy, myślimy, że glowstone, fajnie wszystko, wchodzimy. No i to jest cała pułapka. Teraz pokażę wam, jak ona działa. Ustawię sobie poziom misji, żeby mi się coś zrespiło. A więc creeper staje, wszystko się zamyka, pułapka się otwiera. Pułapka zabija creepera. I pułapka z powrotem się otwiera. Ta pułapka jest na tyle dobra, że gdy po zabiciu potwora bądź człowieka i tam się nie palą, bo lawa wlewa się tylko na drugą, na górną część klocka, dlatego, bo na dolnej jest płytka, więc tu się nie wyleje. Więc nawet postawiłem sobie, oj, nie wyszło, dwa creepery. No nie, zbugował się. Zobaczcie, że dropi tak proch, czy tam, jak to woli siarkę. Ty możesz iść. No. Ta pułapka przyda się chyba tylko na serwerach z kuboidem. Na graczy. No, polecam jej zrobienie, bo jest naprawdę fajna. Tu wam daję screena. Teraz możecie robić zdjęcie. Jeśli pułapka się podobała, nie zapomnij ocenić filmu. Także ja się z tobą żegnam. Jestem kołtun14. No i powodzenia.